Dzień dobry, dzień dobry. Witam bardzo serdecznie zodiakalne Skorpiony na tygodniowym czytaniu z kart Tarota na okres od siedemnastego do dwudziestego trzeciego lutego dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Moi drodzy, zobaczymy, jaki jest wpływ energetyczny na Wasze życie miłosne oraz na Wasze życie zawodowe, finansowe. Zobaczymy, co do Was nadciąga w tym tygodniu. Zanim przejdziemy do czytania, chciałem Was poprosić o śledzenie moich profili na Facebooku, Instagramie, TikToku oraz na YouTubie. Zapraszam Was również bardzo serdecznie na moje y, TikTokowe live'y. Nie są one w tym momencie w stałych godzinach, dlatego jeżeli chcecie mnie zastać, to dobrze jest mnie śledzić. Wtedy będziecie ze mną, moi kochani, na bieżąco. Moi drodzy, przechodzimy do pierwszego czytania. Będzie to czytanie miłosne dla Skorpiona. Zobaczymy, co u Skorpiona słychać w tym tygodniu w miłości, jaka będzie energia, jakie będą wpływy, co tam w ogóle u Skorpiona będzie słychać, moi kochani. Co tam będzie u Skorpiona słychać? U Skorpionka co będzie? Co będzie u Skorpionusia? Moi drodzy, moi drodzy, moi kochani. Już sekundka, dajcie sekundkę, tylko rzucić okiem. Lecimy. Mm. W tym tygodniu Skorpion, który jest w stałym re-, w stałej relacji, Skorpion bierze sytuację w swoje ręce. Troszkę manipuluje, osiąga swoje cele. E, widoczna jest też w relacji między wami jakaś tajemnica i nie musi być to coś wielkiego, typu, no nie wiem, czy zdrada, czy jakiś dług, czy jakiś bardzo poważny problem, coś, co może zrujnować, e, waszą relację, ale widoczne są jakieś niejasności, jakieś mydlenie oczu ze strony partnera czy partnerki, jakaś, jakiś, jakaś iluzja. Mm, no i Skorpiona to będzie bardzo mocno drażnić. Będzie to drażnić, denerwować i Skorpion wali pięścią w stół, bo Skorpion czegoś nie dostał od partnera. Jakaś była, no nie wiem, obietnica, jakieś oczekiwanie, ale nie doszło do realizacji. No Skorpion ma absolutnie dość czekania i będzie gotowy do stawiania warunków. Skorpion będzie gotowy do stawiania, stawiania również ultimatum, także może to wywołać napięcie w relacji. Może to wywołać napięcie w relacji, ale Skorpion będzie dążył do rozwiązania tej sytuacji i ten tydzień będzie tym tygodniem, kiedy to się definitywnie zakończy. Bo Skorpion będzie na tyle silny, żeby po prostu rozwiązać to, no może nie siłowo, ale no werbalnie na tyle, na, na tyle będzie silny, żeby to sobie po prostu tą sytuację ustawić troszeczkę bardziej pod siebie. Jeśli chodzi o Skorpiona, który jest singlem, No widzimy tutaj, że jest duży wpływ. Dobrze się Skorpion czuje ze sobą. Będzie zabawa, będzie imprezowanie, będzie wychodzenie z domu, będzie troszeczkę egoizmu, dominacji również, tak, bo Skorpion jak się czuje silny, to będzie dominował, będzie bardzo mocno dominował nad grupą, nad grupą znajomych, nad swoją jakąś tam paczką oraz no, w każdym środowisku, w którym będzie, no to Skorpion będzie silny w tym tygodniu, będzie bardzo silny. Jeżeli Skorpion singiel będzie wchodził w, jakikol- w jakąkolwiek relację w tym tygodniu, to na swoich zasadach, na swoich warunkach i Skorpion będzie budował swoje ego, więc wcale to nie musi być, nie musi być jakiś zamiar wchodzenia w relację stałą, w relację poważną. Może Skorpion może po prostu zrobić sobie coś dla zabawy. Ale Skorpion będzie w tym momencie szukał osoby z słabszej charakterem od siebie, takiej troszeczkę osoby, którą będzie mógł sobie posterować, ułożyć na swoją modłę i troszeczkę, yy, znaczy nie troszeczkę, no mieć taki bardzo poważny wpływ na tą osobę, tak. No będzie dominacja, będzie bardzo duża dominacja i jeżeli będzie właśnie ta nowa relacja, no to będzie ona w stu procentach ustawiona pod Skorpiona. Czy perspektywiczna ta relacja będzie? No tego nie wiem, to zależy, co z Wami w tym momencie rezonuje i jakie macie konkretne oczekiwania, natomiast wcale taka być nie musi. Ja nie jestem przekonany, czy, czy, czy singiel Skorpion w tym momencie w ogóle jest e, nastawiony na szukanie takiej relacji na, na stałe. A raczej, raczej dobrze się z, z kimś poczuć, dobrze się z kimś czuć, dobrze się z kimś bawić, dobrze spędzać czas, a jak wypali, to wypali, a jak nie wypali, to świat się nie załamał, bo są, jest osiem miliardów ludzi, jak nie ta osoba, to będzie inna albo jeszcze inna. Także Skorpion, no, jak się czuje mocny, to wie, że sobie z tym poradzi. Poradzi sobie bez większych trudności. Na każdym polu dosłownie. No jak ma Skorpion taką energię, to, to tak będzie, moi drodzy. Tak będzie, moi drodzy. Nie przesadzamy z tym imprezowaniem, uważamy na używki, na nadmiar używek i na jakiś rodzaj kuszenia, bo jakieś kuszenie tutaj widać. No chociaż jak Skorpion jest w gazie, to, to ciężko, ciężko mu zaszkodzić, prawda? Ciężko takiemu Skorpionowi zaszkodzić, kiedy on jest w formie. Dobrze, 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 dobrze. I kochane Skorpiony, zobaczymy sobie, jak to będzie wyglądało u Was na polu tym zawodowym, finansowym. Co tam w pracy, co w robocie, co w biznesie. Jaka będzie w ogóle Wasza energia na ten czas. Jeżeli tu jest w miłości tak mocno, to czy to się przeniesie do życia Waszego zawodowego?
Mm. Moi drodzy, moi kochani, mega tydzień dla Was. Mega tydzień pod wpływem, jeśli chodzi o Wasz wpływ energetyczny na Waszą pracę, na Waszą finanse. Jesteście cały czas dobra forma, dobre samopoczucie, mega szansa rozwoju, no generalnie sukces, pieniążki, pozycja. Jesteście... Osoby trzecie widzą Was no, jako osobę taką naprawdę kompetentną, silną, godną zaufania, osobą, której można powierzyć trudne zadanie, osobie, której można zlecić coś, co jest dla innych ludzi niewykonalne, a Wy to zrobicie. Tak to wygląda w tym momencie. Tak to wygląda, także w pracy nie przewiduję żadnych problemów. Bardzo dobry jest to czas dla Was na rozwój. Jeżeli planowaliście y, jakieś szkolenia, kursy, być może jakieś przebranżowienie, to wchodźcie w to, jeżeli macie teraz możliwość, wchodźcie to, bo to jest dla Was dobry, dobry, dobry czas. Natomiast jeżeli macie jakąś szansę wzrostu w biznesie, to również, to również macie na to za, zarąbisty czas. Zarąbisty czas macie na to, żeby się rozwinąć, żeby e, urosnąć, żeby, nie wiem, zwiększyć zatrudnienie i tak dalej. No to jest dla Was mega czas na podejmowanie się wszystkiego, łącznie z tym, czego się obawialiście do tej pory. Także życzę Wam, żeby Wam się udało ten tydzień w pracy, ten tydzień energetyczny w pracy, w finansach wykorzystać no, do granic możliwości, moi drodzy, żeby Wam było jak najlepiej. Moi drodzy, dziękuję Wam bardzo za dzisiejsze czytanie. Zapraszam Was na wszystkie kolejne. Życzę Wam wszystkiego najwspanialszego. Do zobaczenia. Pa, pa.